Nie możesz znaleźć środka czyszczącego do swojego robota odkurzającego. A sama woda to jednak nie to, prawda? Przedstawiamy uniwersalny roztwór czyszczący od ROBOT WORLD. Ostateczny pomocnik do perfekcyjnej czystości. Specjalnie opracowana formuła skutecznie usuwa tłuste plamy i zabrudzenia z Twoich podłóg. Prosty w użyciu, wystarczy jedna nakrętka roztworu na 100 ml wody. Tak, możesz go rozcieńczać, dzięki czemu wystarczy na znacznie dłużej. W praktyce oznacza to, że jeśli Twój robot ma specjalny pojemnik tylko na roztwór, będziesz wlewać tam sam roztwór, a robot samodzielnie będzie go dozował. Jeśli jednak nie ma osobnego pojemnika na roztwór, będziesz wlewać jedną nakrętkę na 100 ml wody bezpośrednio do zbiornika na czystą wodę. Odpowiedni do wszystkich robotycznych odkurzaczy i myjek do okien, które nie mają wyraźnego zakazu stosowania środków czyszczących. Robot Wardi roztwór czyszczący. Specjalna pielęgnacja dla Twoich inteligentnych pomocników. Dostępny na robotworld.pl. A my wiemy, co jest najlepsze dla pielęgnacji Twojego domu.